faktura kultury powstała przy współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Gościem audycji, co słychać, jest reżyser i scenarzysta filmów dokumentalnych Rafał Geremek, który odebrał nagrodę w kategorii film laure, Laureat nagrody imienia Janusza Kurtyki za dokument Niepokonany opowieść o generale Stanisławie Maczku, ale też dokument historyczny Rzeź Woli w kategorii Najlepszy film telewizyjny na Międzynarodowym Festiwalu Filmów Historycznych w Riece. Dzień dobry. Witam serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie. I bardzo gratulujemy. To jak, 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 jakie były wrażenia? Jak się zmienia przez te wszystkie lata twojej produkcji wrażenie o tym, jak wygląda w Polsce dokument i jak wyglądają, jak wygląda nastawienie telewizji polskiej tych największych producentów wobec takich, takiej formy i takiego gatunku? Wydaje mi się, że dokument zyskuje na znaczeniu, ponieważ jak spojrzymy nawet na te platformy streamingowe, które są czysto komercyjne, no to tam już nawet jedna trzecia to stanowią dokumenty, prawda? I to niektóre są tak głośne, jak choćby o tym oszuście tym, o szuście matrymonialnym Stindera. z, z Tinder. No to jest niesamowite rzeczy. No on przebił, znamy. On, on przebił wszelkie, wszelkie możliwe rankingi wówczas, prawda? W związku z czym wiem, że wiem, że bo nawet rozmawiałem jakiś czas temu z przedstawicielem takiej, takiej platformy. I i, i jest wielki popyt na dokumenty. Rzeczywiście on, ten dokument gdzieś tam był gdzieś zepchnięty wcześniej w telewizji. Uważano, że generalnie, że to jest forma niekomercyjna, a dlatego, że promowano właśnie taki dokument bardzo artystyczny, który ja oczywiście bardzo cenię. Tylko, że w tym nurcie mieszczą się też produkcje, które wcale artystyczne nie są, tylko udają, prawda? Na przykład, no nie wiem, ja, zupełnie nie zachwycił mnie film, który yy, yy, zgarnął mnóstwo nagród na festiwalach, który polega na tym, że tam fortepian gdzieś tam na szczyt góry w Tybecie, w Tybecie wnoszono, prawda, i właśnie dwugodzinna tam w obu historia opowiadała o tym. A z kolei mamy też filmy artystyczne, które powstają w Polsce, nad Szklanym Globem, na przykład, prawda, opowiadające o, tej, o tym, o, tej, o tym, jak Andrzejowi Żułowskiemu nie udało się nakręcić filmu na, na, na Dalekim Wschodzie, które są, które są bardzo dobre. Ja bym powiedział tak, że dzisiaj jest też walka o to o utrzymanie tego widza i ten e, młody widz ma mniejszy taki attention spent. E, ludzie się rozkojarzają i ten dokument musi być taki bardzo żywy. Starzy dokumentaliści, którzy są przyzwyczajeni przy, do tego, że ktoś tak siada tam i mówi, opowiada, prawda? No to dzisiaj, dzisiaj redaktorzy mówią, proszę pana, to jest radio, tak? To już dzisiaj, się, czy jakimiś efektami. No, bez obrażenia radio. Nie, oczywiście. Nie, nie, nie. Bo to są dwie, dwie różne formy, prawda? Gawenda jest taka, dlatego te podcasty dzisiaj biją e, rekordy. W zasadzie mamy też do, do czynienia z renesansem radia. trafiłeś nawet. do podcastu. Tak? Nie tak. wiedziałem o tym. <laughs> I to jest też taka, taka naturalna droga, w której dziennikarz przechodzi do dokumentu, chociaż może nie naturalna, ale czasami się zdarza tak, że ty byłeś dziennikarzem prasowym, rozpocząłeś drogę filmową, która jest na pewno bardzo ciekawa. Natomiast powiedzieliśmy o tym, że platformy zyskują cały czas oglądalność też dzięki dokumentom, że ten dokument jakby wybija, wraca w takiej mocnej nie. To są inne dokumenty niż te dokumenty, które pamiętamy z lat 70., 80. czy 60. i nawet wcześniej, ale. Czy da się tworzyć dokumenty, które poza takimi banalnymi tematami jak, jak Tinder czy, przepraszam, nie, nie powiedziałam tego, prawda? Nie powiedziałam, nie, że nie. To jest bardzo poważny temat. Tinder jest bardzo poważnym tematem. Ale poza takimi tematami, które są nośne, czy da się tworzyć dokumenty komercyjnie i czy tutaj jest potrzebna rola państwa albo telewizji publicznej? Ja myślę, że tak. Że rzeczywiście, żeby, z, z, trudno często namówić prywatnych inwestorów do, do, do stworzenia takiego dokumentu, Ponieważ on nie będzie wyświetlany w kinach, prawda? On się tam zwraca w momencie emisji telewizyjnej i wówczas jakby reklamy gromadzone wokół niego zwracają nam koszt. Ale to, to jest tak, że yy, inaczej myśli komercyjny nadawca, inaczej myśli publiczny. Jeżeli na przykład ja wydawało mi się, że przeglądałem stare filmy w telewizji polskiej, było na przykład to filmy o generale Maczku o, o jego żołnierzach i tak dalej, ale widziałem, że one są jeszcze zrobione w jakimś takim starym stylu. Nie, nie twierdzę, że były złe dokumenty, tak, ale że że, że dzisiaj mamy publiczność inną i, i, i bardziej oczekującą jakby no, trochę innej narracji. E, ja, ja powiem coś takiego, no, podam przykład. Przedstawiciel pewnej ko telewizji, telewizji komercyjnej powiedział, zamówił u mnie całą serię, tam toczą się rozmowy to jeszcze jeszcze jest daleko do tego, to jakiś czas temu było. Bo ja rozmawiałem o tym, że na przykład nie wiemy. Jak wyglądała okupacja w Wielkopolsce, mało się o tym mówi na Śląsku, mamy nowe dokumenty, moglibyśmy o tym opowiedzieć, żyją ostatni świadkowie, oni też są nagrani w różnych notacjach. No i przedstawiciel nie powiedział, że trzeba to odwrócić i, i zawsze musi być Hitler w tle. Ponieważ wszyscy, którzy w cudzysłowie robią na tym rynku historycznym, wiedzą, że jak jest na okładce Adolf Hitler, to, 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 to się przede wszystko idzie jak ten jak te słynne wyciągnięcie ręki. To znaczy że o 30% mniej więcej skacze sprzedaż. Więc idziemy do kiosku i tam mamy kobiety Hitlera, te, szamani Hitlera, prawda, obozy Hitlera i itd. I, i, I w ten sposób można to sprzedać, że ludzie Hitlera w okupowanej Polsce, prawda? I Hitler znowu jest nad... I, i, i to jakoś tam napędza. No to, no, no, no tak, a to, to to samo można opowiedzieć yy, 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 w inny sposób i to, i dlatego potrzebujemy tutaj mecenatu yy, nadawcy publicznego, przy czym tak jak mówię, no na przykład generał Maszek moim zdaniem zwrócił się, czy żeś woli dawno się zwróciła. Na samym YouTubie film ma 800, nie, przepraszam, już dzisiaj chyba 930 tysięcy wyświetleń, prawda? Jeśli mamy i w telewizji to już spokojnie go obejrzało około 3 milionów ludzi. Rzeź woli po, po, podobnie. Więc to nie jest tak, że, że to dokumentali ci to są tacy ludzie, którzy le, chodzą, z zjadę z, chodzą z kapeluszem w... <grym> i, i trzeba im tam nawrzucać. I jeżą w festiwalach, choć na pewno to też się zdarzy. Ale właśnie na przykład wczoraj byłem na bardzo przyjemnej em, imprezie. Otwierano hotel, w, w taki butikowy w Krakowie, który został zadedykowany Marianowi Dąbrowskiemu. I jeżeli się spytamy o Mariana, Dąbr redaktora Mariana Dąbrowskiego, to w Krakowie nikt nam nie powie, nawet w Krakowie. A tymczasem był to twórca twórca największego koncernu prasowego przed wojną, prawda? Ilustrowany kurier codzienny to była największa Gazeta Polska. I tam w ogóle, w ogóle ten koncern, koncern był ogromny. I, i, I ci Państwo fundatorzy i właściciele i, i animatorzy tego całego przez przedsięwzięcia zaprosili mnie, żeby opowiedzieć o tym, dlaczego Marian bo Dąbrowski był bohaterem niepolskim, bo choćby dlatego, że, że, że media były trudno być zarezerwowane, wydawało się, że no, Niemcy Żydzi mogą przed wojną osiągnąć na nim sukces, a on jako prosty nauczyciel, przyjechał z mielca i, i, i rozbił bank. Tak? Poza tym był też takim redaktorem, który, który narzucał swoim czytelnikom, Pewną ewolucję. Zaczynali od pismo bulwarowego aż do, aż do tego. To, to, to się, Mówię o tym, bo to się odnosi do mediów, do pisanych, ale i do, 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 do telewizji, do radia, prawda? Jest na przykład takie, takie radio na południowej Polsce, które zaczynało od, od muzyki chodnikowej, a dzisiaj to jest takie radio, no, można powiedzieć, Jednak standard. Jedna z szanowanych teraz telewizji uznawana za telewizję obiektywną też zaczynała od Disco Polo i e, takich bardzo surowych scenografii w Polsce w współczesnych naszych e, latach że trzeba złapać tego widza, czytelnika czy, czy usera prawda? i w jakiś tam go sposób przeprowadzać w inne rejony. I to dzisiaj się zapomina o tym, jakie redaktorzy... Dlatego patrzę z uznaniem na panią, tak? Które mają, mają e, władzę, jak, m, mogą mieć moc sprawczą. To było złośliwe, ale ja wspaniałomyślnie wybaczam. E, Rosja fatalne zauroczenie. To jest najnowszy film, który, e, który ja obejrzałam twój, bo e, twój film, e, on e, zrobił, wczoraj na mnie oglądając ten film, zrobił na mnie wstrząsające wrażenie. Pomimo tego, że jakąś szczątkową wiedzę na temat tego flirtu pomiędzy Rosją a Niemcami miałam. Pamiętam takie kadry z serwisów informacyjnych, kiedy jest rocznica końca wojny i siedzi Merkel obok Putina, i sobie tam szepczą do ucha. A wtedy polski prezydent Bronisław Komorowski, w jakimś tam dalekim rzędzie schowany, jakby tak naprawdę nie uczestniczył w tym, w tym, w tym, w tym, w tym święcie. Ja czułam podskórnie, że gdzieś jesteśmy, jesteśmy wokół tej historii blisko, ale ten dokument jednak. Tak uzmysławia to w taki sposób już przerażające. Tak, ja myślę, że my, my, my o tym wiemy, to znaczy o tych relacjach Niemiec-Rosji. Tylko że jeżeli się skonfrontujemy z ludźmi, którzy, którzy ciągle pomimo tej wojny mówią nam nam o tym, że Rosja ma rację i przyjmują polski, rosyjski punkt widzenia, no to, to patrzymy na to inaczej. Podam przykład. Wiemy o tym pacyfizmie, w ogóle o za, pacyfizmie zachodnim. To, to, to jest trochę żałosne, prawda, bo oni mówią tam, wygrażają Putinowi i tak dalej. Oni tak się nie powinni zachowywać, oni powinni powinni żądać od swojego szefa rządu, żeby natychmiast dostarczył słabszemu broń, tak? Oni tego nie robią. tutaj, Więc <laughs> nie, tylko, że my myślimy trochę o nich inaczej, bo ja, ja, bo ja mam taką szerszą refleksję, że myśmy się od Niemiec już odkleili bardzo. Bo, porozumienie z Niemcami będzie bardzo trudne, bo to jest społeczeństwo, które, które jest w innej fazie i, i to znaczy nie jakiejś następnej. To nie jest tak, że, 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 że oni są um, lepszym społeczeństwem, czy bardziej progresywnym. To znaczy oni na przykład uważają, że to jest społeczeństwo postchrześcijańskie, więc ci pacyfiści mi tłumaczyli, że no taki Putin i Ławrow to są ludzie, to z nimi się można dogadać, prawda? My jako katolicy, czy chodzący, bądź nie chodzący do kościoła, wierzymy w zło immanentne, prawda? Że to jest... To jest y, y, Rosja, Rosja to je, Rosję można określić tak, jak Peregan y, określił Związek y, Sowiecki, y, określając y, ten kraj, y, to państwo, imperium, mianem Imperium Zła. Y, jeśli, chodzimy, jeśli chodzi o Niemców, to jest jeden, y, dlaczego cały czas oni nie traktują nas po partnersku, bo tak naprawdę o to, o, o to chodzi. My sobie innych Niemiec nie wymyślimy. Musimy jakoś się z nimi dogadać. W związku, z czym, w związku z czym problem polegał niestety po ich stronie, bo mówił mi to na przykład Matt Carniczyk wybitny dziennikarz, redaktor Politico na, na, na Europę, który jest tam w Berlinie częścią koncernu Axel Springer. On mi mówił, że no, jak są kamery wyłączone, to oni mówią tak to, co myślą naprawdę, że jakaś Polska, Czechy, czy Słowacja, czy Węgry, to to, to, to jest taki kraj, to jest taki la, przestrzeń pomiędzy, tam nie ma nic, właściwie nic ciekawego, prawda? Tak im się wydaje. Wiedza o Polsce jest bardzo mała. Ja oglądam niemieckie scenie, filmy, seriale, ucząc się tam, poprawiając sobie język i tam jest, tam się pojawiają Polacy, no, zupełnie na jakimś marginalnym tle i to jest bardzo ciekawe, że na przykład y, był taki serial Bankowa Gra, dziewczyna przyjeżdża do Frankfurtu i wchodzi w ten świat finansów, burzliwy, i tak dalej. Tam po, jest polska sprzętaczka, niegłupia, f, fajna dziewczyna, która zostawia w końcu jednego z tych, z tych menadżerów, bo nie rozumie jego świata i Polska jest wspomniana jako taki kraj, gdzie te brudne, brudny przemysł się tam przerzuca. Natomiast Rosjan, czy nawet już wtedy Ukraińców postrzegano w jakiś sposób taki, taki ciekawy, bo oni są inni, prawda, no bo ta przestrzeń tam jest inna, kultura sakralna jest, architektura sakralna, mamy, mamy zupełnie um, inny typ miast, budowy miast i, i, i radykalnie inną kulturę Oni uważają, że my jesteśmy tacy nie no jest to jakiś biedny zachód ale w zasadzie mamy tutaj oryginał po co po co jechać do Polski dlatego to jest, też to jest wyzwanie y, dla nas dla ludzi kultury sztuki architektury żeby Tworzyć coś bardzo oryginalnego, bo oni, na to, oni nie po, postrzegają nas na, jako, jako, jako taki ważny podmiot. Dlaczego postanowiłeś zrobić film na ten temat? Teraz jest ta wojna, oczywiście, na Ukrainie. Dokumentaliści szu, licznie ruszyli w tamtą stronę, a ty spojrzałeś w drugą stronę i spojrzałeś na to, co się dzieje po drugiej stronie granicy. Bo o tej bitwie, bitwie o Berlin, tak naprawdę ma, mało kto mu, mówi. Znaczy, do nas dochodzą kolejne tam szokujące stwierdzenia Scholza, który mówi, że, że po wojnie będziemy, będziemy handlowali, będziemy, przywrócimy Rosji pewien status um, kraju zaprzyjaźnionego i tak dalej. Mówi o tym wprost Angela Merkel, która wcale nie czuje się winna um, temu, co się stało. Mimo, że to ona doprowadziła do tej wojny w dużej mierze, prawda? Dali im Nord Stream, ograniczali możliwości uzbrojenia um, Ukrainy i kolejne ustępstwa sprowokowały Putina do tego ataku. Natomiast wydaje mi się, że Niemcy są tutaj... Bardzo ważnym krajem, bo jeżeli Niemcy i Francja, ale głównie to Niemcy, mogą skłonić jednak Stany Zjednoczone, Zachód do tego, żeby jakiś, jakiś niekorzystny pokój dla Ukrainy podpisać. I wówczas moim, jakiś traktat pokojowy podpisać, niekorzystny dla Ukrainy. I moim zdaniem to, to będzie, to, jest, to mówią wszyscy zdający się na, ludzie znający się na geopolityce, to, to będzie ogromny błąd, bo za kilka, kilkanaście lat będziemy mieli powtórkę. Turkę, prawda? Mm -hmm. tak, naprawdę jed, tak naprawdę wojna powinna się skończyć wyrzuceniem Rosji za granicę i tak naprawdę dekolonizacją Rosji, bo tylko to nie chodzi o to, żeby Rosja się rozpadła na drobne kawałki, choć to jest, choć to jest bardzo prawdopodobne, bo ja znam, jeździłem po Rosji, znam nastroje jakich baszkirów, tatarów, to oni nie kryli swoich emocji wobec Rosjan, natomiast... Federacja Rosyjska może się rozpaść w ten sposób, że, że to pozostanie jednym państwem, ale te kolejne człony, jak właśnie Tatarstan, Baszkortostan i, i czy Jakucja będą miały prawo na przykład odmówić udziału w wojnie, że ich obywatele, ich republiki autonomiczne nie, nie, nie będą uczestniczyli w wojnie. I stworzenie takiego państwa jest możliwe, oni o tym mówią, bo, bo, bo wielu z nich działa w ukryciu, to jest, mają swoje strony w internecie, ale też działa na Zachodzie. Więc i, i, jeśli kto wygra Niemcy, może wygrać wojnę na Ukrainie. I to jest... I to jest bardzo ważny moment. Natomiast Niemcy, niestety, poza tymi, z tymi ludźmi, z którymi ja rozmawiałem, po prostu chcieli ze mną roz, rozmawiać i oni przyznali tak, my jesteśmy temu winni. I to nie są ludzie jakieś tam prawicy, prawda? Bo za, za prawicę można uznać Die z Ulfem Poszardem, z którym, roz, z którym rozmawialiśmy. Ale na przykład Centrum Liberale, Centrum Liberale Moderne prowadzone przez Ralfa Fixa, no, byłego. E, no może nie ma ale, ale w każdym razie e, człowieka człowieka z, można powiedzieć, głębokiej lewicy, nie chciałbym w stosunku do kogoś tak szlachetnego mówić, skrajnej, ale e, do dzisiaj działa część zielonych, który mówi jest kwestia odpowiedzialności naszej za tą wojnę, prawda? Ponieważ, ponieważ nie, niektóre środowiska tam ostrzegały między innymi on i są tacy pojedynczy historycy, których ja pokazuję, którzy ściągnęli pierwszego ukraińskiego profesora. Natomiast tam się do niedawna toczyła debata, czy w ogóle Ukraińcy są narodem, prawda? I wszyscy przyjmowali tą, tą, tą rosyjską narrację. A jak mówiliśmy im, że, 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 że to wszystko zmierza w ku, ku katastrofie, no to, to jeden, jeden z moich znajomych dziennikarzy dostał zaproszenie na Pogadanki o rusofobii, tak, jakieś tam konferencji. Więc tak, y, oni mają tego, mają takiego kaca, ale chciałem zwrócić na jeszcze jedno, jeszcze jedną rzecz uwagę. To znaczy, jak my mówimy często o Niemczech, że to Niemcach, że są to ludzie, którzy mają pewne tam, y, jest to bardziej rozwinięte społeczeństwo, prawda? No pod, względem, pod wieloma względami tak, to jest na pewno bardzo dużo zamożniejsze społeczeństwo, ale tak samo jak y, pokazywałem na przykładzie czeskiego społeczeństwa, bo rozmawialiśmy o moim filmie o Czechach, uh -huh. społeczeństwo, które się sakolaryzuje, ma, ma inne fobie inne kompleksy, innej lęki, ale wcale nie jest jakieś takie lepsze niż to, które było. Bo na przykład ostatnio były takie badania, w których, w których to, ten instytut, który przeprowadził owe badania, to jest SEMAS, Centrum Analizy Strategii i on jest bardzo, można powiedzieć, wprowadzony przez ludzi o horyzoncie lewicowo-liberalnym i tam wynikało z tego, że od początku wojny liczba ludzi, którzy przyjmują tą rosyjską propagandę delikatnie, ale wzrasta o kilka procent. Tak, że mamy, mamy, mamy ludzi, którzy na przykład 12% Niemców jest przekonany, że istnieją tajne laboratoria, gdzie testuje się broń na biednych Rosjanach. Tak? to jest 12%, to jest co, co ósmy, prawda, a jeżeli weźmiemy ludzi, którzy mówią, zgadzam się częściowo i całkowicie z tym, że to Zachód, to NATO sprowokowało Rosję do wojny, to jest 40%, Prawie, prawie to jest trz, dwóch na pięciu. Tak? W związku z czym to wcale nie jest tak, że, że jakby mamy nowoczesne społeczeństwo, które je, którzy, ludzi zamożnych, którzy mają dostęp do mediów, którzy, którzy jakoś w jakiś sposób są obyci w tym świecie nowoczesnym, są lepsi. Wcale nie. oni przyją, Tak samo łatwo ich zmanipulować, tak samo łatwo ich y, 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 w jakiś sposób skierować na, na fałszywy tor. Wyślesz ten, ten film na festiwale do Niemiec? No mogę wysłać, ale to nie wiem, czy on tam budzi zainteresowanie, bo oni, oni, wielu ludzi mi tam odmawiało, ponieważ, ponieważ wie, do, wie, wiedzieli, jakie mam nastawienie, na przykład chętnie się zgodzili e, pacyfiści, ponieważ ja zobaczyłem jedną rzecz, rzeczywiście to nie jest do końca tak, że nie wszyscy są jakimiś tam agentami, prawda, tylko są to ludzie bardzo naiwni. I, nie, I ten pacyfizm jest e, e, częścią tej niemieckiej kultury politycznej społecznej, i społecznej i najlepiej go podsumowała ta ukraińska aktywistka. Prze, prze, e, przemądra dziewczyna, która powiedziała o tych swoich kolegach z, z ze szkoły, które mówią, że oni się boją zrobić cokolwiek, bo boją się, że znowu zrobią źle. I robią źle, tak? Te brak zaangażowania powoduje Niemiec w tej wojnie powoduje coraz to większe ofiary. To gdzie można zobaczyć w Rosja fatalne zauroczenie? W tej chwili jeszcze jeszcze prawdopodobnie przez kilka dni będzie eksploatowany ten. Te, te kanały tematyczne w, w TVP, ale myślę, że już w przyszłym tygodniu niebawem pojawi się link w WD i jeżeli w Google wrzucimy Rosjanie, fatalne zaboreczenie, to, to otrzymamy cały film. To yy, na koniec już, Rafał, nad czym teraz pracujesz? Jaki temat masz na tapacie? No, kończę film o. Który, który na roboczo nazwaliśmy sobie Wyzwolenie po sowiecku, który opowiada o tych latach 1944-1947, kiedy, kiedy, kiedy sowieci w cudzysłowie wyzwalali Polskę, czyli zajęli Polskę, a, a, a nie wyzwolili. I uderzyło mnie tam, kiedy, opowiadam opowiadamy o tych strasznych gwałtach, rabunkach, bezmyślnych dewastacjach, jak bardzo Rosjanie się nie zmienili. Jak to jest, to jest, jest podobne. Do końca. Na przykład sowiecki, sowiecki oficer miał prawo wysłać 10 kg łupów do, do siebie w głąb Rosji, a, żo a żołnierz 5, zwykły żołnierz 5 kg. I te normy są utrzymane do dzisiaj. To jest przerażające, ale ja Państwa odsyłam do i Telewizji Polskiej do YouTube'a, jeśli Państwo e, chcą sięgnąć po dokumenty Rafała Geremka, to będzie naprawdę duża uczta duchowa. Bardzo serdecznie dziękuję. Ja bardzo dziękuję za kolejne Rafał... zaproszenie. <laughs> Rafał Geremek, zaprzyjaźniony dokumentalista z Radio Wnet, był gościem audycji, co słychać. Wszystkiego dobrego. Faktura Kultury powstała przy współpracy z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego.